Dzień dobry, nazywam się Anna Nocoń i w ramach akcji Sport wspieraMY naukowo, organizowanej przez Centrum Popularyzacji Nauki Politechniki Śląskiej, chciałam przedstawić Państwu krótki zestaw ćwiczeń dostosowany do wykonania w warunkach domowych. We wszystkich będą to ćwiczenia stabilizujące, a we wszystkich ćwiczeniach będziemy starali się wyeliminować nadmierną lordozę lędźwiową i kifozę piersiową. Są to krzywizny, które występują naturalnie, natomiast poprzez między innymi złe wykonywanie ćwiczeń możemy pogłębić lub spłaszczyć te krzywizny, a tego nie chcemy. Po pierwsze będziemy starali się mocno napiąć mięśnie brzucha, co spowoduje wyeliminowanie tej lordozy lędźwiowej, czyli przodopochylenia miednicy, a także będziemy starali się ściągnąć łopatki do tyłu we wszystkich ćwiczeniach, aby zapewnić wyeliminowanie tej kifozy piersiowej. Będzie to zestaw 12 ćwiczeń, będzie to jedna seria, a ja proponuję wykonać dwie lub trzy serie tych ćwiczeń w zależności od Waszego samopoczucia. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Będzie to podpór przodem na przedramionach. Rozpoczynamy ćwiczenie. Szeroko rozstawiamy tutaj nogi. Łopatki staramy się mieć cały czas złączone i napinamy mocno mięśnie brzucha i mięśnie pośladków. Wzrok przez cały czas trwania ćwiczenia staramy się mieć podniesiony do góry i staramy się utrzymać tą pozycję ciała. Jeszcze 5 sekund. 4, 3, 2, 1, 0. I chwila przerwy. Każde ćwiczenie będziemy wykonywać przez 30 sekund, a pomiędzy ćwiczeniami będziemy wykonywać 30 sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie będzie to podpór przodem, ale tym razem na wyprostowanych rękach. W tym ćwiczeniu będziemy się starali mocno złączyć łopatki. Wyobrażamy sobie tak, jakbyśmy chcieli klatkę piersiową wcisnąć do podłogi. W ten sposób właśnie złączymy te łopatki, wyeliminujemy kifozę piersiową. I rozpoczynamy ćwiczenie. Staramy się, żeby całe ciało, aż od głowy, aż po nasze stopy, kręgosłup były w jednej linii. Nie wyginamy ani kręgosłupa do góry, ani nie obniżamy też pozycji naszego tułowia. Staramy się, żeby całe ciało znajdowało się w jednej linii. Mięśnie brzucha napięte. I jeszcze 5 sekund.
I stop. Chwila przerwy. Teraz będziemy wykonywać kolejne ćwiczenie, to będzie podpór bokiem. Zaczniemy sobie od prawej strony i najpierw wykonamy podpór bokiem, ale na przedramieniu. Staramy się, żeby nasz bark znajdował się bezpośrednio nad stawem łokciowym. Stopy ustawiamy sobie jedna przed drugą, co nam pozwoli zapewnić stabilną postawę, pozycję ciała. I w ten sposób wykonujemy kolejne ćwiczenie. Zaczynamy. Staramy się również, żeby tutaj całe ciało znajdowało się w jednej linii. Nie obniżamy ani biodra do dołu, ani nie podnosimy go do góry. I utrzymujemy tą pozycję ciała. Jeszcze 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I stop. Chwila przerwy. Możemy sobie lekko strzepać ramię, ponieważ dalej zostajemy na naszej prawej stronie. Teraz będziemy wykonywać podpór przodem, ale na wyprostowanej ręce. Znowu staramy się, żeby nasz staw łokciowy, staw nadgarstkowy znajdował się, staw łokciowy i staw barkowy znajdowały się w jednej linii. I w tym ćwiczeniu już na wyprostowanej ręce wykonujemy podpór. Uwaga, zaczynamy. Drugą rękę możemy sobie ustawić na biodrze, troszeczkę trudniejsza wersja, jak uniesiemy rękę na wysokości stawu barkowego. Całe ciało w jednej linii, staramy się nie obniżać bioder do dołu i utrzymujemy tą pozycję ciała. Jeszcze przez 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I stop. Chwila przerwy. I teraz przechodzimy na lewą stronę. Znowu ustawiamy sobie stopę jedna przed drugą. Ta pozycja nam powinna ułatwić, żeby nam się nogi po prostu nie rozjeżdżały podczas tego ćwiczenia. I najpierw na przedramieniu pracujemy teraz nad lewą stroną ciała. Uwaga! Unosimy biodra do góry i utrzymujemy pozycję ciała. Napinamy mocno mięśnie brzucha. Trudniejsza wersja.
Jeszcze chwila. 5 sekund. I stop. Opuszczamy bioderko. Chwila przerwy. I przechodzimy do wyprostowanej ręki. Jeszcze chwilę, odpoczywamy. I uwaga, noga jedna przed drugą, przygotowujemy się. Druga ręka na bioderku i uwaga, start. Staw barkowy nad stawem nadgarstkowym. Ani nie pochylamy się za bardzo do dołu, ani do góry. I jeszcze chwila. 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I stop. Chwila przerwy. Kolejne ćwiczenie będzie to podpór tyłem. Jest to ćwiczenie, które dość często wykorzystujemy w ćwiczeniach korekcyjnych do korekcji między innymi pleców okrągłych, czyli do wyeliminowania tej kifozy piersiowej. I będzie to podpór tyłem. Unosimy bioderka do góry, staramy się napiąć mocno mięśnie brzucha, wzrok wpatrzony do góry i start. Dłonie szeroko rozstawione na zewnątrz i utrzymujemy tą pozycję ciała. Napinamy mocno mięśnie pośladków i stabilne całe ciało. Jeszcze chwila. 5 sekund. I stop. Opuszczamy biodra. I teraz będziemy leżeć sobie na plecach. Ręce szeroko rozstawione, tak jakbyśmy chcieli dłonie wbić w podłogę. I w tej pozycji za chwilę będziemy unosić bioderka do góry i prawą nogę podnosimy do góry. Napinamy mocno mięśnie pośladków i utrzymujemy tą pozycję ciała. Trzymamy. Cały czas biodra uniesione do góry.
I trzymamy jeszcze trochę. 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I stop. Chwila przerwy, odpoczywamy. Staramy się w tych ćwiczeniach też pamiętać o prawidłowym oddychaniu. Za każdym razem wykonujemy wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze chwila przerwy. I wykonujemy teraz to samo ćwiczenie, ale będziemy unosić lewą nogę do góry. Uwaga! Unosimy bioderka, napinamy mocno i teraz prostujemy lewą nogę. I utrzymujemy. Napięte mocno mięśnie brzucha, mięśnie pośladków i trzymamy. Jeszcze chwila, 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. I opuszczamy bioderka. Kolejne ćwiczenie będzie to ćwiczenie, w którym będziemy unosili do przodu prawą rękę i lewą nogę. I w takiej pozycji będziemy starali się wytrzymać 30 sekund, mocno napinając wszystkie mięśnie głębokie. Jeszcze chwila przerwy. I uwaga, unosimy nogę do góry, napinamy mięśnie pośladków, lewa noga i prawa ręka. Wzrok skierowany do przodu i utrzymujemy tą pozycję ciała. Jeszcze chwila. Trzymamy. 5 sekund. I stop. Opuszczamy. Możemy się troszeczkę rozciągnąć. I teraz wykonujemy analogiczne ćwiczenie, ale unosimy prawą nogę i lewą rękę. Jeszcze chwila przerwy. Również w tym ćwiczeniu skupiamy się, żeby złączyć łopatki. I uwaga, prawa noga do tyłu, dźwigamy, napinamy mocno mięśnie pośladków. I lewa ręka. I utrzymujemy równowagę. Mocno mięśnie brzucha napięte. Wzrok skierowany do przodu. Nie opuszczamy kończyn, cały czas utrzymujemy je wysoko. Jeszcze chwila, 10 sekund.
5, 4, 3, 2, 1. I opuszczamy ręce i nogi. I teraz przechodzimy do leżenia przodem. Zostały nam ostatnie dwa ćwiczenia. Wyciągamy sobie teraz ręce do przodu, wyprostowane. Nie łączymy ich, ręce rozstawione na szerokość barków. Głowa będzie skierowana teraz do podłogi, wzrok skierowany na podłogę. I będziemy unosić nogi wysoko nad podłogę, znaczy nisko nad podłogę, napinając mięśnie pośladków oraz dłonie i ręce nisko też na podłogę. I w takiej pozycji wytrzymujemy 30 sekund. Mięśnie pośladków napięte. I trzymamy jeszcze chwilę. I stop, chwila przerwy. I przechodzimy do leżenia tyłem. Znowu wyprostowane ręce, wyciągamy sobie wysoko nad głowę, rozstawione na szerokość barków. I teraz będziemy unosić dłonie nad podłogę, ręce nad podłogę, głowę też delikatnie nad podłogę i unosimy też wyprostowane nogi, napinamy mięśnie brzucha i utrzymujemy tą pozycję przez 30 sekund. Trzymamy. I stop. Opuszczamy. To już wszystkie ćwiczenia, które na dzisiaj przygotowałam. Była to jedna seria 12 ćwiczeń. Ja proponuję wykonać dwie, ewentualnie trzy serie tych ćwiczeń. I dziękuję dzisiaj już bardzo za uwagę. Do zobaczenia.